W końcu emocje na skoczni narciarskiej, także z udziałem biało-czerwonych. Piotr Żyła walczył dziś o podium w konkursie Pucharu Świata w lotach w niemieckim Oberstdorfie. Skończył na miejscu piątym, ale druga próba wylądowana blisko na dwieście trzydziestym metrze była naprawdę imponująca. To dzięki niej Żyła liczył się w dzisiejszym konkursie i choć ostatecznie na podium nie wylądował, to jak mówi, to jest naprawdę bardzo dobry występ w jego wykonaniu.
Odpłynąłem sobie. <laughs> Byłem w swoim świecie. To już było fajne, już <laughs> nic się nie liczyło. <laughs> Tak miało być, tak było. Grunt tak mówię, no dobrze się bawić na lotach, bo to jest, to jest istotne. No i, e, no i, no i cieszę się, że, że tak, no, że tak fajnie mi się skoczyło.
Powody do zadowolenia ma dzisiaj także Kamil Stoch. Najpierw w serii próbnej dwieście trzydzieści dwa metry, później w konkursie ostatecznie dwunaste miejsce. W drugiej dziesiątce skakanie w Oberstdorfie skończył także Dawid Kubacki, a w trzeciej Andrzej Stękała i Jakub Wolny. Po raz pierwszy w tym sezonie mieliśmy pięciu Polaków. Co na to trener Michał Doleżal?
Staramy się, bo trzeba coś, co, coś zmienić. Jak coś nie działa, trzeba też ryzykować.
A latanie w Oberstdorfie wygrywa dziś Stefan Kraft. Austriak zostaje tym samym pierwszym liderem klasyfikacji generalnej najlepszych lotników w sezonie. Na podium także dwaj Słoweńcy, którzy lotnikami są nieprzeciętnymi, Žiga Jelar oraz Timi Zajc. Zresztą tuż za podium między Żyłą a Zajcem kolejny Słoweniec Anže Lanišek. Tyle jeśli chodzi o sobotę w Oberstdorfie. W niedzielę drugi konkurs na mamuciej skoczni imienia Heiniego Klopfera. Początek o godzinie szesnastej.